Witam serdecznie. Mamy dzisiaj poniedziałek. Pierwszy dzień po weekendzie. Powiem Wam, nie chce mi się strasznie dzisiaj. W ogóle nic mi się nie chce. Ale też mamy taką pogodę do bani. Eee, co Wam chcę dzisiaj pokazać? Trafił do nas taki Opelek Astra. To jest zresztą samochód naszego dostawcy, który dostarcza nam części. Podniosę go do góry i pokażę Wam pokrótce i opowiem historię tego auta. Dobra, więc co, mamy już podniesione to autko. Zaraz Wam pokażę, co tu się dzieje. Tylko powiem Wam taką historię, że właściciel tego pojazdu, który nam przywiózł, stwierdził, że będzie głowica do roboty, no bo niestety tam uszczelka pod głowicą jest trzaśnięta i leje mu się płyn yy, chłodniczy. Ja Wam coś pokażę. Mianowicie, jak możecie zauważyć, mamy tam wyciek w tamtym miejscu. O, tam, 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 tam. Ciągnie się aż do samej góry. Tak? Czyli co? Musimy autko opuścić i szukać na górze wycieku. Ja już opuszczam autko. A co Wam chcę powiedzieć? No w zasadzie można naprawić auto i co? Teraz oszukujemy klienta i mówimy, że wymieniliśmy uszczelkę pod głowicą czy coś takiego, tak? No nie, takich rzeczy nie robimy. Dlatego, tak jak mówię, nie diagnozujcie sami sobie samochodów. Bo sami się nakręcacie już niesamowicie, że macie pół silnika do roboty, a potem się okazuje z tego, co? Jedno wielkie G. Bo wychodzi całkiem co innego, albo stwierdzacie, że jest to uszczeleczka do wymiany, a się okazuje, że faktycznie trzeba pół silnika rozebrać, albo odwrotnie twierdzicie, że trzeba pół silnika rozebrać, a się okazuje, że jakaś pierdółeczka. Dlaczego tutaj jest pierdółeczka? No bo już się wygadałem, to już Wam powiem, czemu to jest pierdółeczka. Tutaj ten silnik był robiony, bo gdzieś właściciel jechał na trasie, zakodował ten samochód, robili mu remont silnika. I teraz już Wam pokazuję, dam sobie go na dół, już Wam sobie pokazuję, co tutaj się dzieje. O, jest ten taki jeden osiem silniczek. Tu mamy alternator. Jego musieliśmy odsunąć. I teraz zobaczcie, tutaj jest pełno płynu, prawda? Tu w tym miejscu zobaczycie, jest pełno płynu. Ja sobie to światełko dam tak. I zobaczcie, tu przychodzi taki króciec. O. I pod tym króćcem, jak będziecie mogli zauważyć, nie mamy ani żadnej uszczelki z tej strony, ani z tej strony. I co najciekawsze, nie mamy nawet chociaż grama silikonu położonego. Więc no nie ma takiej opcji, żeby to nie ciekło, prawda? Tu trochę coś z silikonem było umazane, ale to dosłownie umazane. Jak możecie zobaczyć, nie jest po całej powierzchni. Widać, że tu stara uszczelka jest w tym miejscu.
Została stara uszczelka, ktoś to wyszlifował, tylko zapomniał albo nałożyć nową uszczelkę, albo zapomniał w ogóle nałożyć jakiegokolwiek uszczelniacza. Tam w tamtym miejscu też macie, o, tu tylko troszeczkę czegoś. To uszczelka stara jest nawet, o, to jest stara uszczelka. Tak, pod paznokciem schodzi. Nie, to silikon. Dobra, no to tu mamy kapkę silikonu w tym miejscu. I stąd się sączyło płyn po całym bloku. A właściciel już w panice, że musi robić od nowa głowicę. Także, tak jak mówię i nawiązuję do całego tego mojego tematu, nie diagnozujcie sami sobie samochodów. Bo traficie teraz na taki warsztat, który stwierdzi, że tak, panie, to była głowica, potrzyma ten samochód, dajmy na to z dwa tygodnie, wymyje porządnie i powie, no proszę pana, trzy tysiące się należy, tak? A wstawił uszczelkę za, nie wiem, dziesięć piętnaście złotych. Także taka przestroga kolejna dla was. Nie diagnozujcie sami sobie samochodów. Od tego jest warsztat, żeby powiedział wam co, jak, po co. Przyjeżdżacie, mówicie i mówicie, cieknie mi płyn. I to powinno wystarczyć. Co najwyżej możecie podpowiedzieć, gdzieś tam z tyłu cieknie płyn. Ja, proszę pana, jak odjeżdżałem, czyli jak mamy tu silnik, <clears throat> odjeżdżam sobie z posesji czy miejsca parkingowego. Tam w tamtym miejscu, proszę pana, widziałem płyn. I to wszystko. Niech warsztat zdiagnozuje, niech warsztat wam powie, proszę pana, jest to, to czy to. No chyba że ewidentnie widzicie, tak, że gdzieś w tym miejscu stąd podcieka, no to zgłaszacie, że o, niech pan zobaczy, to tu cieknie. No ale jak tam było ciężko to zobaczyć, bo tu mamy ten alternator, to wszystko mamy tu pozasłaniane, no to nie widać skąd to leci, tak? No ale nie piszmy sobie czarnych scenariuszy, bo raz, że wy zapadniecie na zawał serca, jak pomyślicie, że w tych dzisiejszych ciężkich czasach trzeba wydać ze trzy, może trochę więcej tysięcy na robienie silnika, czy tam silnika, uszczelki pod głowicą, tak? Gdzie całkiem niedawno tutaj już robiliście tą uszczelkę pod głowicą, no to słabo się zaczyna robić, prawda? Dobra, my zamawiamy tą uszczelkę, wyczyścimy to porządnie, założymy nową uszczelkę i pewnie zobaczymy się, jak już to złożymy. Dobra, mamy Opelka poskładanego. Słuchajcie, daliśmy nową uszczelkę i daliśmy troszeczkę tego silikonu Reinza, bo tam jest ta papierowa taka uszczelka. Dla pewności daliśmy silikon, poczekamy sobie do jutra, niech to ładnie przyschnie. Jutro zalejemy płynem, odpalimy i zobaczymy, czy nic nie cieknie. Także z tym autkiem bardzo szybka akcja. W sumie dziesięć minut roboty? No dobra, dwadzieścia minut roboty. No i w dwadzieścia minut, słuchajcie, zrobiliśmy uszczelkę pod głowicą. Da się? Da się. <laughs> Żartuję oczywiście. Dobra, z tym autem kończymy. Bierzemy się za następne. Dobra, zdążymy jeszcze szybko wymienić te lampy. Zobaczcie, całe uchwyty połamane. Po prostu tragedia. Także ja szybciutko biorę się i wymieniam te lampy.
Ja idę na Allegro.
Ty na Allegro?
No, do sprzedania.
To ja ci je dam w prezencie. Jak sprzedasz, tak będziesz miał.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts.
Tu mamy tą nową lampę. Tu mam już tą wyjętą. Zobaczcie, jaka tu musiała być przygoda. Cała wyłamana, klejona w każdym calu. Ja pierdzielę. Powiem wam szczerze, że czym bardziej się wziąłem za to auto, tym bardziej mówię, że poprzedni właściciel, poprzedni właściciel tego auta, tej Suzuki, to był niechluj, niechluj i jeszcze raz niechluj. Jak właścicielu poprzedni tego auta oglądasz mnie, to powiem ci wprost. Byłeś mega, mega kurde molek po prostu druciarzem. Niczym innym. Zobaczcie. Lampa poskładana na druty. Posklejana jak się tylko da. To wszystko było powyrywane. Ja pierdzielę. No słuchaj, każdemu może się przydarzyć dzwon. Każdemu. Ale do cholery jasnej, te lampy kurde nie kosztują milion monet. Ja za te dwie lampy zapłaciłem tysiąc złotych. Za dwie. Tysiąc złotych. A żebyś takie gówno odwalił, sorry, ale już mnie po prostu nerwica bierze, żeby takie gówno odwalić, ani jednego mocowania na lampie. Ani jednego, poklejona w każdym calu. Jeszcze taka dziura i w taki sposób sprzedajesz auto. Po prostu szkoda mi słów. Jezus, czekaj. Postój jest, a kierunek? No piękny, żółciutki. Piękny postój. O, nie mam... Nie mamy światła. Aha, nie podpiąłem, kurde, wtyczki od krótkich. <laughs> A długie? Migawka? O Jezu! Jeszcze raz? Ole daje. Czad.
Nowe to daje.
Jeszcze jedna stara.
Dobra, nowe patrzałki założone. Jeszcze wezmę przyrząd, ustawię światełka, żeby kogoś nie raziło po drodze. I będziemy kończyć. Także już wiecie, dlaczego to auto nazwałem gruz. Wszystko w tym aucie jest wywalone, po prostu wszystko.